Beta czternaście. Wkraczamy w decydującą fazę. Na razie ta faza, czyli e, terror, dwie misje rady, jakieś lądowanie, e, najczęściej kończyła się dla nas w tragicznych sposób. Dobra, może być, technicy się teraz przydadzą. Scope za turę, super. Mamy sporo również, widzę, o, uprowadzenia.
Dowódco, na hologlobusie śledzimy kilka zgłoszeń porwań.
Ba- bardzo mnie to cieszy.
Ustalam współrzędne.
Ale jednak muszę już zacząć sobie szkolić naszych yy, ten. Teresa może na razie na tą misję nie pójdzie. Chciałbym, żeby Panek poszedł. Nie Panek, tylko Moncjusz może. Ale Panek może też. Gdzie jesteś, Moncjusz? Moncjusz, gdzie ty jesteś? Jesteś. Ja chciałbym na tę misję iść. Um. Jest rekruci ci, co nam przybyli, widzę, że tutaj um, jeszcze są nieponazywani. A myślę, że jakieś dwa, za jakieś dwa odcinki ich ponazywamy. Może bym chciał jeszcze na tą emisję, żeby poszła kapral Renata. A to wszystko dlatego, że jeżeli pójdziemy na misję z żółtkiem, chciałbym mieć tam przynajmniej czterech, yy, przynajmniej czterech sierżantów. Yy, Okej. Jeden rekrut. A, jeszcze jeden rekrut. Dobra, dwaj rekruci. Okej, teraz tak. Medyk i powiedzmy Renia sobie weźmie. Tylko tak, Renia jest scoutem. Więc chciałbym ci, żebyś sobie wzięła. Może, może to trzeba usunąć, bo ktoś inny był ostatnio ze scoutów na tej misji, nie ty. A, jakieś jeszcze jedno, coś, coś. Nie, nie muszę, żeby musiał znowu wybierać ludzi. Dobra, zapamiętała, zapamiętała. Yy, to może nie bierz sobie apteczki, tylko sobie weź skopa zwykłego i tego skopa, który ci daje widok drużynowy. Okej. Apteczka u Danusi. Ja mogę mieć granat błyskowy, okej. Jeden z rekrutów musi zamiast granatu błyskowego wziąć apteczkę. Tak jest. W ogóle wy jesteście zaraz przed awansem, bardzo mnie to cieszy. Prawdopodobnie dostaniemy te dwa awanse, a to się przyda za niedługo, żebyśmy mieli dodatkowe miejsce w drużynie. No i myślę, że jesteśmy gotowi. Mamy już laserowe bronie? Nie, nie mamy laserowych broni. To trzeba jeszcze się wstrzymać. Dobra, lecimy.
Prawdopodobnie będziemy mieli trzy grupki floaterków na tej misji, czyli gdzieś koło dziewięciu. No jakby były po cztery, to koło dwunastu. No ale to, to nie będzie problem.
I ląduję.
Nasz kolejny cel znajduje się w Niemczech.
Hmm. Fajna mapa dla snajperów z widokiem drużynowym.
Otrzymaliśmy liczne meldunki, wedle których obcy zwiększyli ilość prób porwania. Musimy działać szybko, jeśli chcemy spowolnić rozprzestrzenianie się paniki.
Ostatnio w ogóle same mamy uprowadzenia. Nie mamy misji od rady, nie mamy e, lądowań żadnych. No jakoś tak cicho, cicho się tutaj dzieje. No dobrze, lądujemy z tej samej strony co najczęściej. Myślałem, że może coś, jakaś,
Centrala, wielkie niebo zbliża się do miejsca uprowadzenia. Uderzeniowy jeden czeka na rozkaz desantu.
jakaś nowość będzie, niestety.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo. Uderzeniowy jeden może atakować wroga. Uważajcie na siebie.
Eee, Moncjusz. Renata. O, Renia dobiegnie tutaj, bardzo mnie to cieszy.
Begebe mich auf Position.
Aha, i nic nie widzi.
Tak jest, wykonuję.
Moncjusz na razie tutaj, dopóki nie będziesz miał snapshota, to sobie celność włącz.
Aye, aye, Commander.
Dan...
Visual on the goods.
Czyli tutaj gdzieś mamy melt. Dobra, widzimy go. Bardzo mnie to cieszy.
Już tam idę.
Niezmiernie mnie to cieszy.
Moving to position. Przeczesuję teren.
Moving to Overwatch.
Okej, Overwatch wszyscy i... I co, niby coś tu będziemy widzieli? Nie, nic.
That's affirmative.
Danusia tutaj.
Eyes on target.
Dobra. Mamy sektoidy. Nas niestety Monc już nie będziesz ich widział, bo ci zasłania. O, widzisz ich. Jak to mnie, jak to mnie niesamowicie cieszy. No to pozbądź się jednego z nich. Uuu, Paweł. Paweł, toś mnie troszkę zaskoczył.
Zaraz tam będę.
Dobra, ja nic nie widzę.
Broń w pogotowiu. Roger that.
Tutaj e, rekrut.
Roger. Got my eyes on.
Ty, Danusia, sobie kucnij. Tu bym się ruszył, troszkę się boję tutaj z prawej strony coś zapatrzyć. No ale zaryzykujmy. Okej. To jest, teraz jest bardzo dobrze.
Gehe auf Feldposten. Moving to designated coordinates.
E, ty musisz dobiec tutaj. No i zobaczymy. Mamy trzech aktywowanych sektoidów.
Danusia jest kucnięta, więc raczej będzie trudnym celem. Jest zasekurowana. Mamy Finmenów, okej.
Sie positionieren sich neu.
Zabij go. Pięknie.
Zack und weg.
Pięknie. Martwi mnie troszkę fakt, że oni teraz nas troszkę mogą bez większych problemów sflankować. Co? O nie. Tylko nie strzelaj do nikogo. Okej. Dobra, tu mamy Finmenów. To zmienia troszkę postać. E, naszą postać.
In Bewegung.
Okej, widzisz ich. trzydzieści osiem, trzydzieści osiem. Czy Moncjusz coś będzie widział? Jednego z nich widzi. E, Paweł. Na czterdziestu procentach. Hmm. trzydzieści osiem. Spróbuj strzelić do tego. Wiem, że raczej go nie zabijesz. No, ale trafiłaś. Bardzo mnie to cieszy. Nie widziałem, że masz w ogóle celownik. No, ale masz ten celownik. Um, ty możesz podbiec mi
Moving to designated coordinates.
tutaj. A to wszystko w tym celu, żeby oni za bardzo nie, nie zdecydowali się na bieganie do nas. Um. Teraz tak, tutaj nie mogę podbiec, bo teraz będą mnie flankowali tutaj z lewej strony. Ty jesteś w ogóle w dobrej pozycji. Zostań na razie tutaj. Montius sobie włączę przygotowanie do strzału.
Wypatruję wroga.
Tutaj się rozglądamy. Danusia już nie jest kucnięta. O kurde. No niedobrze. Co te finmenki robią? Wybiegają do góry. Okej.
I think it poisoned me.
Zatruli rekruta, ale to jeszcze nie jest, nie, nie jest to takie bardzo yy, straszna dla nas wiadomość. Tam warta. Tu kolega podchodzi i próbuje tu atakować. Bardzo to dziwne zagranie. Ty, koleżko. Nie, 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 bo znowu Danusie spanikujesz. No właśnie, cholera. Nadal mam Danusi... Z Danusi nie mam pożytku. Okej. osiemdziesiąt jeden. Hmm.
pięćdziesiąt cztery. Ty widzisz tego i tego. Pasowałoby mi się na początku pozbyć tych... A, ty nie dorzucisz. Pasowałoby mi się na początku pozbyć tego jednego Filmana, to tak bardzo blisko podszedł. Troszkę ten też martwi fakt, że Moncjusz jest troszkę teraz w kiepskiej sytuacji. Dobra, ale spróbuj na początku tego pozbyć się.
Zabity na śmierć.
Dobrze. Ja widzę tego jednego tutaj. Hmm. Widzi go również tu kolega. Tak, czekajcie, oni się połączyli umysłami. Czyli mógłbym teoretycznie tutaj dobiec, nie powinienem się na żadnego Overwatcha nabiać.
Tak jest.
Dokładnie. Fakt, że teraz mogą mnie sflankować, ale zrobimy to tak. Dezorientacja. Liczę, że zrobi coś głupiego. Aj, nie dobiegniesz tutaj. No szkoda, miałem taką cichą nadzieję, że dobiegniesz.
Roger that.
Overwatch.
Scanning.
Tutaj Overwatch, a ty sobie kucnij.
Immer wachsam, Commander.
Musimy go przytrzymać na dystans, żeby nie próbował do nas podbiec.
Sie verlieren an Boden!
No właśnie, o to chodziło. Overwatch. Tu kolega się wycofuje.
Incoming fire.
Dobra, nie trafia. Okej. Ty jeszcze pewnie jeszcze z dwie tury będziesz zatruta. Aha, nie Danusia, tylko... Ty będziesz pewnie jeszcze dwie tury zatruta. Dokładnie. Snajper widzi, możesz widzieć tylko tego jednego. Czy ja kogoś widzę? No. Czemu ja się na siebie nie mogę przełączyć? Okej, oczywiście nikogo nie widzę. A dlaczego miałbym kogoś widzieć? cztery dziewiętnaście. Ha, mam halucynację. U Danusi. dwadzieścia sześć. Hmm, kiepsko to, kiepsko to wygląda. Spróbuj strzelić do tego.
Okej.
Das ist nicht gut.
Liczyłem się z tym, że mogę nie trafić. Moncjusz, no pięćdziesiąt pięć procent to są jakieś szanse, żeby go załatwił.
Pan Bóg kulę poniósł!
Okej.
Przeczesuję teren.
Overwatch. Ty go widzisz, ale jesteś zatruta.
Eyes peeled, Commander.
Overwatch.
Overwatch. Aye, aye.
Overwatch.
Headed there now.
Danusia... Nie... O kurde, Overwatcha. No zapomniałem sobie o tym Overwatchu. Pamiętałem, pamiętałem i zapomniałem. Ale na szczęście Danusia ma apteczki. Tylko gorsze to jest to, że Danusia nie będzie mogła iść na tą misję mm, z żółtkiem prawdopodobnie. Dobra, to co ty kolego wymyślisz? Ten Pinman mnie troszkę martwi.
No! No, I wanna go home!
I spanikował jeszcze. No dobrze. Ty jesteś dalej zatruty? Dalej jesteś zatruta. Mądrzy nikogo nie widzi, patrzcie. Mm. Ja też nikogo nie widzę. No. Niedobrze to zaczyna wyglądać. Hmm.
Moving to Overwatch.
Jeszcze jedna tura. dwadzieścia dziewięć. A spróbuj Danusia strzelić. Szansa małe, no ale...
No way that just happened.
Ale dzięki temu widzę tamtego. Bardzo, bardzo ładnie. Przed chwileczką nikogo nie widziałeś.
Mam gnoja.
A teraz mamy jednego mniej.
Grucho u mnie z amunicją! Rozkaz, wypatruję wrogów.
Gehe auf Feldposten.
Dobra. Próbuję strzelać? Nie.
What the hell was that?
Nadal próbuje mnie truć. Okej. O, ten się wystawił troszkę. Przytrzymuje panikę u mojego żołnierza. A ten drugi? Okej, tak to wymyśliliście. Dobra. Wiem, że tu mam spanikowanego żołnierza. Tu mam pięćdziesiąt sześć. Może ja bym się wreszcie obrócił.
Nie wiem dlaczego właśnie się patrzę w tą stronę. Ale czekajcie. Jeżeli udałoby mi się, a to jest raczej bardzo prawdopodobne, bo tak, Danusią na przykład ruszając się tutaj, powinien sflankować tego jednego, dokładnie.
Moving.
Za piątkę.
X-ray neutralized.
Ok, teraz ja ruszając się tutaj powinienem zabić tego.
Już się za to biorę. I po krzyku.
Tym samym wyczyściliśmy jedną stronę. Moncjusz, no bardziej by mi tutaj pasowało się ruszyć.
Tak jest.
Chciałbym cię przeładować, ale i też włączyć lepsze celowanie. Ty się rozglądaj, żeby nam nie uciekł.
Gehe auf Feldposten.
Ty sobie kucnij, zobaczymy co on wykombinuje. Warta. Odzyskałem tutaj żołnierza, tylko ma halucynację, więc będzie przez jakiś czas...
Moving out.
O, warta! O, warta!
Wow!
Uff. Drugi raz nam się upiekło. Drugi raz nam się upiekło. Czy Moncjusz będziesz mógł go trafić? czterdzieści procent. To przyceluj sobie. Teraz ja.
No to biegniemy.
Ja tutaj. Ty się może rozglądaj.
Come get some. Heading there now.
Danusia tutaj przeładuje. Został nam ten jeden i jedna grupka gdzieś.
Locked and loaded.
Ty się rozglądaj.
Gonna.
Zobaczymy, co on wykombinuje. Po raz kolejny warta. I teraz tak. Czy jest na nim ten holograficzny celownik nadal? Sprawdź to. Hmm. Scope, celność, laser. Wyso- Nie ma tego celownika na nim. W takim bądź razie spróbujemy tak. Na początku go namierzyć. O właśnie. Celownik.
Verdammt, mir geht die Munition aus.
I teraz Moncjusz. A nadal ma siedemdziesiąt, czyli był na nim ten celownik. Ale nie mam już...
Magazynki puste, nie mam czym strzelać!
Ale nie masz amunicji, tak?
Roger that. Scanning.
Rozglądaj się. Tu mam trzydzieści sześć. Ładnie. Spróbuj. O, widzicie.
He's down.
O, widzicie. Jak pięknie. O, dobra, to możemy iść dalej w takim razie, spokojnie.
I'm rolling. Overwatch. Aye, aye.
Okej.
Szukamy tej ostatniej grupki.
Świeże pestki w magazynku.
Brzmiało to jak Finmeni.
Aye, aye, Commander.
Okej, to nie, na pewno nie ma ich tutaj.
Już idę.
Moving to position.
Hmm. Mój snajperek. Scout Sniper. Aha, zapomniałem, że ty jesteś scoutem, więc ty masz też Lightning Reflex.
In Bewegung. Alles wieder im grünen Bereich.
Czyli te, over, te Overwatche mogłeś ściągać. No trudno. Aha, nie wiem, czy wam mówiłem. Poprawili w tej becie czternaście Lightning Reflex. Przedtem była trzynaście, to było sześćdziesiąt procent, teraz jest dziewięćdziesiąt procent, czyli prawie sto. Biorąc pod uwagę, że rzadko co obcy mają celowanie na, wysoko, na poziomie stu procent, to praktycznie na Lightning Reflex nie jesteśmy w stanie, obcy nie są w stanie nas trafić.
Przechodzę na pozycję.
Przynajmniej w teorii.
Świeże pestki w magazynku.
Moving to Overwatch.
I'm ready.
Roger. I've got my eyes on.
Wypatruję nieprzyjaciół.
No dobra. Mogliby ci Finmeni już do nas wyjść.
What was that?
Słychać, że gdzieś biegają, ale ich nie widać. Teraz tak, idziemy z tej strony
Moving to position.
i idziemy z tej drugiej strony też.
Okay.
Mm.
Śmigam.
Mąc już tutaj, żeby miał później jakieś
Affirmative.
pole widoku. Pole znaczy widoku, pole widzenia.
Zaraz będę na miejscu.
Dobra, rozglądamy się, rozglądamy się.
Roger. I've got my eyes on. Eyes on the prize.
Wyznaczam strefę ogniową.
Rozglądamy się. Snajper. Dobrze by było, żebyś wyszła na ten któryś z tych wagonów. Na razie może spróbuj do tego się zbliżyć.
Auf dem Weg. Verstanden. Ich habe alles im Blick.
No dobra.
Moving to position.
Tutaj.
Enemy spotted.
Okej, mamy grupkę. Uuu, Seeker. To troszeczkę zmienia postać naszej taktyki. Bo Seeker ma to do siebie, że on będzie prawdopodobnie próbował do nas podejść.
Moving out. Overwatch. Aye, aye.
Hmm. Mąć już nikogo nie widzi.
Tak jest, wykonuję.
Nadal nikogo nie widzisz. Ale musisz się zbliżyć do całej ekipy. A teraz już widzisz.
Ruszam do celu.
No dobra. Ale nasz drugi snajper będzie cię widział. Tylko muszę sobie znaleźć pozycję. Czy stąd będziecie ten drugi, ten Finman też widział?
Bin dran.
Też będziecie widział. To niestety nie będę podejmował takiego ryzyka.
In Bewegung.
Wróćmy tutaj.
Eyes peeled, Commander.
Aj, myślałem, że to nie ty.
Eyes peeled, Commander.
Wypatruję wroga.
Okej. Co on wykombinuje? Uuu. To mała niespodzianka. Nasze Danusia. Masz czterdzieści procent, że go załatwisz. Okej. Ty widzisz jednego i drugiego. No to ściągnij na początku tego Seekerka.
X-Ray neutralisiert.
Okej. Ty spróbuj pobiec tu.
Moving out.
Nie widzisz go.
Roger. I've got my eyes on.
Danusia... No, Danusia będzie musiała trochę w szpitalu spędzić po tym... Po tej rundzie.
W drodze.
Dobra, ja tutaj... Mogę do niego strzelić nawet dwadzieścia procent, pięć procent. No to spróbujmy. Niestety.
No nie.
Ale Danusia ma tutaj granat, który nas mnie powinien troszeczkę osłonić.
Popping smoke.
Tak jest. Mąciusz czterdzieści procent. Nie zabijesz go, więc może lepiej, żebyś sobie włączył celność. On fa- fajnie było, jakby warto zrobił. Okej, to, że się ruszył, to nie jest dla mnie dobre.
Wzięli mnie na cel.
No dobra, to chyba jest po nim. Monciusz?
Kurde, nie widzisz go. A, czemu zawsze to musi być tak jakoś pod górkę?
Rozkaz!
Czy stąd będziesz go widział? No i tak on nie, nie powinien tego przeżyć tej rundy. Dobra, stąd go widzisz. E, naznacz go, kolegę. O, nawet nie zdążymy, bo go zabijesz.
X-ray neutralisiert.
Kolejny sukces. Dobrze się spisaliście, dowódco.
Ale o dziwo, problemy. Jeden krytycznie ranny żołnierz, dwóch też rannych. Ale czekajcie. Nasz zatruty żołnierz, mimo tego, że wartę miał, nie, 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 nie dostawał obrażeń, co oznacza, że trucizna mogła wrócić do tego, jak działała w starym Long Warze. Dobra, Monty, już awansowałeś. Low profile ci biorę. Mm. Dobra, jeszcze jednego medyka poproszę. O, i, gra, i, i jednego. To czyli nam brakuje w sumie
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
jednego, jednego nam brakuje, żebyśmy mieli dodatkowego żołnierza w drużynie. Fajnie. No to dzięki, to tyle w, w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Do zobaczenia.